Bezpieczeństwo na drogach jest największym problemem ludzi. Ludzie się boją przede wszystkim tych niebezpiecznych miejsc, gdzie czują się zagrożeni jako piesi w drodze do pracy, idąc zwłaszcza na terenach wiejskich, gdzie brak chodnika, idąc poboczem drogi, gdzie ich dzieci idą do szkoły. Chcą, żebyśmy drogi oznakowali bezpieczniej, żeby było o więcej takich rozwiązań jak tutaj, chociażby jakaś barierka zapobiegająca niespodziewanemu wbiegnięciu na jezdnię. Ludzie chcą też więcej ograniczeń dla jeżdżących z nadmierną prędkością kierowców. Ograniczeń prędkości, znaków, ale też fotoradarów, urządzeń wideorejestrujących. Każdy z nas powinien też czuć się odpowiedzialny za samego siebie. Warto pomyśleć i o tym, żeby nie zachowywać się niebezpiecznie na drodze, nie wbiegać nagle na drogę, iść po chodniku, a nie po jezdni, jeżeli jest taka możliwość, ale warto zadbać też o elementy odblaskowe, zwłaszcza w trakcie jazdy na rowerze.